Łęczyńsko-Włodawskiego, które przez dwadzieścia lat mm, kierowało swoim oddziałem zamiejscowym, y, czyli Muzeum Byłego Hitlerowskiego Obozu Zagłady w Sobiborze. Y, Od roku placówka sobiborska jest filią Muzeum Państwowego na Majdanku, a przez dwanaście lat miałem przyjemność i zaszczyt być dyrektorem placówki sobiborskiej. Nadal jako doktor historii, etnograf zajmuję się tematyką poznania historii obozu zagłady w Sobiborze. Mając na uwadze, Szanowni Państwo, pewne ograniczenia czasowe, mając na uwadze dotychczasowe wypowiedzi, pozwoliłem sobie skrócić swoją, swo, swój referat i w odniesieniu do <clears throat> treści dotyczących roli, funkcji, historii Wachmanów ukraińskich w niemieckim obozie zagłady w Sobiborze, pozwolę sobie Państwa zaprosić czy odwołać do ostatnich publikacji, w których na temat właśnie roli, funkcji, historii, pojedynczych historii, ucieczek, losów Ukraińców po drugiej wojnie światowej, Ukraińców, którzy służyli w Sobiborze, zaprosić czy odwołać do publikacji, w których na ten temat dosyć sporo informacji jest zawartych, przede wszystkim do publikacji Sobibór, Niemiecki Ośrodek Zagłady, Eksodus, który tyczy momentu powstania, czy samej publikacji dotyczącej powstania sobiborskiego. Bardzo ważne wyniki badań archeologicznych prowadzonych od dziesięciu lat na terenie, Sobibor, na terenie po byłym obozie zagłady w Sobiborze, zbiór relacji Sobibór Bunt wobec wyroku, czy pierwsza publikacja również będąca zbiorem relacji dotyczących Sobiboru. Natomiast swoje, swoją wypowiedź ograniczę do pewnej relacji, świadectwa bardzo unikalnego, jeśli chodzi o funkcjonowanie, poznanie funkcjonowania obozu zagłady w Sobiborze, relacji Wachmana, Ukraińca szkolonego w Trawnikach, niejakiego Mikołaja Karakasza. Myślę, że jego relacja będzie na pewno pewną formą dobrej puenty czy sedna tego, co chciałem mówić w swoich, w swojej wypowiedzi, w swoich konkluzjach dotyczących właśnie roli Hiwis w niemieckim obozie zagłady w Sobiborze. A w korespondencji do dotychczasowych wypowiedzi wszystkich moich poprzedników sądzę, że właśnie wypowiedź <clears throat> Hiwis szkolonego w Trawnikach i służącego kilkadziesiąt dni w niemieckim obozie zagłady w Sobiborze, myślę, będzie, jest dobrym pomysłem. Jest to relacja unikalna. Ja ją opublikowałem po raz pierwszy dwa lata temu. Jest y, chyba jedyną znaną mnie w świecie relacją, raportem, informacją spisaną W czasie, kiedy obóz sobiborski jeszcze funkcjonował. Zdecydowana większość źródeł, informacji, dokumentów to są te, które pochodzą z okresu zaraz po likwidacji obozu, czyli gdzieś z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i oczywiście e, okresu powojennego. Zresztą zawsze uważałem za wyjątkowo cenne e, informacje pozostawione przez ukraińskich wachmanów. E, intuicyjnie i warsztatowo odnoszę wrażenie, że są e, jednymi z bardziej szczegółowych pozostawionych opisów z grupy tych świadectw, które pozostawili po sobie byli więźniowie obozu zagłady w Sobiborze, niemiecka załoga, świadkowie zewnętrzni, czy właśnie kilkadziesiąt relacji zachowanych, kilkanaście, przepraszam, relacji zachowanych, spisanych, wypowiedzianych przez ukraińskich strażników służących w obozie zagłady, ale w kontekście wielu pozostawionych przez Hiwis służących w Bełżcu, w Treblince i wielu innych miejscach, rzeczywiście relacje te mają znamiona bardzo szczegółowych, dokładnych i w wielu wypadkach wyróżniają się na, na, na tle tych, o których wspomniałem. Notatka służbowa Zachara Filipowicza Popławskiego do pułkownika Siergieja Iwanowicza, pełnomocnika Komunistycznej Partii Białorusi w obwodzie brzeskim, dotyczy relacji Karakasza Iwana Michajłowicza w sprawie obozu śmierci w Sobiborze. Raport spisany siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Raport. Będąc w oddziałach imieniem Woroszyłowa i imieniem Żukowa, dowiedziałem się o kolejnych przestępstwach dokonywanych przez niemieckich faszystów. Na przykład o istnieniu za rzeką Bug obozu śmierci. Wspomniany obóz śmierci położony jest w okolicach stacji kolejowej Sobibór na linii kolejowej Brześć-Chełm. W tym obozie śmierci znajduje się piec, łaźnia, która składa się z ośmiu komór o pojemności około pięciuset ludzi. Poinformowano mnie o tym, poinformowało mnie o tym kilku partyzantów, którzy przybyli zza Buga. Jeden z partyzantów, niejaki Elber, oficer polityczny pierwszej kompanii, kompanii oddziału imieniem Woroszyłowa, doniósł o tym na piśmie. O istnieniu pieca śmierci mówili również partyzanci, którzy przybyli zza Buga do oddziału imieniem Żukowa. Napisał o tym fakcie partyzant Żukowski i kapitan Abdualijew. Wspomniany kapitan Abdualijew doniósł mi, że w ich oddziale imieniem Żukowa znajduje się naoczny świadek faszystowskiego procederu mordowania ludzi. Proszę wybaczyć zgrzebność stylistyki, ale jest to w miarę wierna transkrypcja tego dokumentu, który w wielu fragmentach był bardzo nieczytelny.
<clears throat> Dalej Zachar Filip, Filip, Filipowicz Popławski pisze: kim jest ów świadek? Karakasz Iwan Michajłowicz, urodzony w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, członek komsomołu, wykształcenie średnie, z pochodzenia Ukrainiec, sierżant w wykazie osobowym oddziału młodszy lejtnant, pilot obserwator, jeniec wojenny. Był w niemieckiej policji i w szkole policyjnej w Trawnikach. O tym mówił mi osobiście. Po szkole został strażnikiem w obozie śmierci. Według, według jego słów był tam dwadzieścia osiem dni. Mieszkał w kraju krasnodarskim, stacja Dnieprowsk. Przybył do oddziału imieniem Żukowa za rzeki Bug dziewiętnastego lipca czterdziestego trzeciego roku. dziewiętnastego lipca czterdziestego trzeciego roku. Pragnę przypomnieć, że obóz sobiborski funkcjonował do momentu wybuchu sławetnego powstania zbrojnego więźniów czternastego października czterdziestego trzeciego roku, po czym raptem kilka dni, trzy tygodnie potem został zlikwidowany. Obecnie w oddziale imieniem Żukowa jest dowódcą pierwszego plutonu pierwszej kompanii. Informacje o tym obozie śmierci potwierdzają miejscowi mieszkańcy wsi Tomaszówka. Ci ludzie twierdzą, że obecnie Niemcy przywożą dużo ludzi z naszych wschodnich obwodów. Mówią też, że bywają takie dni, kiedy niemożliwością jest wyjść na dwór, taki smród. Miejscowi twierdzą też, że obecnie we wspomnianym obozie śmierci z trupów produkują olej lotniczy. Ostatniego faktu nie udało mi się potwierdzić, ponieważ jest to przekaz ustny. Prócz sobiborskiego obozu śmierci są jeszcze cztery inne obozy. Jeden na przedmieściach Warszawy. O warszawskim obozie śmierci dołączam jedno, jeden list żołnierza partyzanta towarzysza Bazarowa, a trzy nie, nie, donosiono, nie doniesiono mi gdzie, ale na terenie Polski jest jeszcze w sumie pięć obozów śmierci. Raport Karakasza. Cytuję. Obóz śmierci Sobibór składał się... Raport Wachmana Karakasza, przepraszam. Obóz śmierci Sobibór składał się z pięciu zasadniczych obozów. Pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego i piątego. W obozie pierwszym mieści się wartownia, część sanitarna, jadalnia dla Niemców, restauracja dla Niemców, dom, w którym mieszkają Niemcy, magazyn broni, barak, gdzie mieszkają policjanci z Ukrainy, barak, w którym znajduje się dyżurny obozu i ich klub oraz jadalnia dla ukraińskiej policji. Liczba Niemców w obozie do dwudziestu siedmiu osób. Liczba Ukraińców w obozie do osiemdziesięciu osób. Uzbrojenie. Wszyscy Ukraińcy są uzbrojeni w rosyjskie karabiny. Wszystkich karabinów jest około stu dwudziestu sztuk. Niemcy są uzbrojeni w dwa pistolety S W T, trzy automaty, pozostali mają rosyjskie karabiny. W magazynie broni znajduje się jeszcze jeden karabin maszynowy Dagtieriewa, jeden karabin ręczny czeski, jeden karabin ciężki rosyjski, jeden karabin ciężki polski, trzydzieści niemieckich granatów i około pięć tysięcy sztuk amunicji.
Drugi obóz składał się z czterech domów, gdzie mieszkali i pracowali Żydzi. Barak, gdzie mieszkają kobiety, barak, gdzie mieszkają mężczyźni, warsztat ślusarski i stolarnia, warsztat krawiecki, szewski i inne. Ilość Żydów w tym obozie wynosiła około dwieście pięćdziesiąt ludzi przeznaczonych specjalnie do prac w obozie, oprócz obozu trzeciego. Obóz trzeci to miejsce, gdzie odbywało się sortowanie żydowskiej odzieży, a jednocześnie był magazyn odzieży. Czwarty obóz, w nim mieściły się łaźnia, w której duszono Żydów, obóz, w którym żyją Żydzi, robotnicy tego obozu, około stu pięćdziesięciu ludzi, ognisko, piec, gdzie pali się Żydów, tak zwana herbaciarnia i dyżurka Niemców, obok tego domy, warsztaty remontowe oraz wieża z ciężkim karabinem maszynowym. Piąty obóz mieścił do sześćdziesięciu ludzi, zachodnich Ukraińców, przysłanych tu jakoby do ochrony nowo budowanej części obozu. Oni nie mają żadnego kontaktu z obozem ogólnym. Ochrona obozu. Zmiana warty składała się z dwudziestu siedmiu ludzi. Posterunki były dwuzmianowe. Ukraińcy stoją na posterunkach po trzy godziny. Dookoła obozu jest siedem wieżyczek, na których stoją tylko, stoi tylko w dzień po jednym człowieku z piętnastoma sztukami amunicji i karabinem. Z kolei każdy z tych pięciu obozów ma swoją własną ochronę. Po wyznaczonych miejscach nocą porą, nocną porą dodatkowo chodzą dookoła obozu patrole złożone z trzech Volksdeutschów. Wewnątrz obozu chodzi dwóch Ukraińców i dwóch Niemców. Jeden Niemiec pełni stały dyżur w obozie. Słyszę pociąg z łoskotem i hałasem podjeżdża do obozu. Słychać wystrzały karabinowe i serie z automatów. Pociąg zatrzymuje się na stacji. Na tę chwilę cała straż obozowa postawiona została na nogi. Czekają. Od pociągu odczepiają osiem dziesięć wagonów i wtaczają na teren obozu. Robotnicy żydowscy otwierają wagony i wrzuca, wyrzucają stamtąd ludzi żywych i martwych. Wszyscy lecą na nasyp. Słychać tylko jęki i płacz ludzi i dzieci. Krzyki Niemców i świst nahajek. Ludzie gonią z nasypu, ludzi gonią z nasypu korytarzem zrobionym z drutu kolczastego. Tutaj jest pierwszy barak, gdzie oni rzucają wszystkie swoje rzeczy, okrycia, walizki, toboły. Wyszedłszy z tego baraku, spotykają jednego Niemca, który stoi z nahajką i kieruje mężczyzn na lewo, kobiety na prawo. Kobiety prowadzą dalej korytarzem obok obozu drugiego do ostatnich dwóch baraków, gdzie je rozbierają do naga, zabierają pieniądze, zegarki, złoto, srebry, srebro, brylanty. Po kobietach prowadzą mężczyzn do baraku, gdzie ich też rozbierają do naga i tym samym korytarzem później.